Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tutaj Pager z tej strony prowadzący, ale dzisiaj dubbinguje Pasjans. Gramy w składzie Xin, czyli Sztejk, Pager 666, Fiddlestickiem, no i Pasjans Gravesem. Gramy przeciwko trzem nubkom, Kyre.pl jako Poppy, Red Oko jako Gangplank i Matt Zioło jako Teemo. Zapraszam, miłego oglądania. A
Siema.
<laughs> ja mam iść na tego.
Ej, Redoko jest, Redoko i Poppy.
Mam wziąć tego, mam backshota, czy mam wziąć smoka?
Fiddle! Fiddle!
Już leci oklep. E, koleś!
Mam wziąć smoka? Smoka mam wziąć, czy co mam wziąć?
<laughs> Bijemy Gangplanka pierwszego. Znaczy pierwszego, kto wejdzie w krzaki właściwie. This is how we play League of Legends.
Idiota.
<laughs>
Proponowałbym kupić buty. Przynajmniej ja bym sobie kupił buty, żeby szybciej do was chodzić na ganki. <clears throat> Kupiłem do rana, już mogę kupić buty. How sweet. Ja idę na górę szybko, więc.
Hej, widzisz, Pager, jacy to są progracze.
<laughs> No widzę.
My ich rozniesiemy, stary, tak, że to się zrobi smutno w pewnym momencie. Dobra, trzeba bić minionki, żeby oprócz killi mieć farmę, stary, tak, żeby zrobić im z dupę taką jesień, że...
Spoko, tylko mówcie. Mówcie SS-y. Ta farma jest bardzo ważna.
A coś to my tutaj nikogo na razie nie mamy, nie?
Okej. O, Redoko do mnie przyszedł.
A ten Teemo to co, śpi?
I poszedł robić kanapki.
Kurde, zabiłbym Patryka, no. Nie miałem flesza.
Aj, kurde!
Fuuu!
Ej, panowie, Patryk był już mój. How sweet.
Leją, leją!
Mam przyjść tam do was?
<laughs>
Teraz uciekaj.
A ja miałem flesza, nie wiem, czemu go nie użyłem. Uważaj, Pager, bo... Aha, w sumie nie ma na co uważać.
Jaki koleś!
Oj, ale ten Teemo ładną akcję zrobił.
No, on się teraz... LOL! Czemu ja tego nie nagrałem?
Ej, Patrykowi zrobiłem lepszą akcję. Rzuciłem smoka, flashnąłem się przez ścianę i zrobiłem bucket shota, chłopie. I to był koniec Patryka pod wieżą, jak miał 1/3 życia. Tu, patrz, z tego zrobiłem, wiesz jak.
Dobra, ja się idę wykupić.
Przez tą ściankę z krzaków.
To.
Ej, ja myślę teraz, że trzeba wbić do Patryka na TeamSpeaka i posłuchać, jak Patryk krzyczy: O, zabił nas!
<laughs>
Ej, bo trzech jest na dole.
Dobra, to ja przyparę.
No to co? Puszy górę, ja tam zaraz przyjdę i ta trójka nic nie da rady, nie? O kurde, zapomniałem Fira dać.
Spoko, ja tutaj przypisuję turret.
Da się na czwartym.
Jak wystarczy, że ktoś was hitnie i Pager zużyje tego już.
Ej, w ogóle ja mam już 3 asysty, 0 killi.
Ja mam 2 kile.
Dobra.
Oni siedzą we trójkę w tych krzaczorach.
O, Patryk do mnie przyszedł! Zabiliście znowu kogoś.
Temu siedzi ukryty tu w tych krzakach.
Których?
No na pewno siedzi, bo on wszedł w nie i zniknął. No ale trudno już, olewamy je. Olewamy go.
No tam siedzi.
Gdzie se postoję tutaj? Ej, jak mogę poharaszować?
Czym?
Jesteście pewni, że tutaj siedzi?
Nie, już się pewnie wrócił.
Ale jak się mógł wrócić?
Ale nie mógł się wrócić.
No właśnie.
Nie wiem.
Jesteście pewni? Bo jego nigdzie nie ma.
Nie!
No nie jesteśmy pewni. Tu by się przydała teraz Soraka, bo jej się uaktywnia Starkal, jeżeli ktoś jest w krzakach.
Bo nigdzie go nie ma.
Jem gangplanka. Dobra, zostawcie, zostawcie ją już.
No i gdzie jest ten Temo, no?
<laughs> Co to było? Mamo, jakie noby! I pewno będę płakać, że ja kurde od razu z runami cisnę, nie?
No wiesz. Ej, to już jest pograne.
Ej, postawmy sobie Ej, Maciek, 2 na 0, 2 0 na 2 na 0 na 2, 2 na 0 na 3, 2 na 0 na 4. A u nich 0 na 3 na 0, 0 na 1 na 0, 0 na 2 na 0.
<laughs> Spoko.
Ej, ustalmy sobie priorytet. Ani razu nikt nie pada.
No spoko.
Czy ty na to jak na lato?
Chodźcie, zróbmy smoka.
Nie, ja przycisnę zaraz wieżę.
To ja bym mógł sobie zrobić smoka, ale kurde. Jakiś help by się przydał.
Żal ci fragów.
Ej, nie, nie będę na nich startował sam. Ło, dostałem Parleya!
To czekaj, stój tam, stój tam, ładnie, grzecznie, ślicznie. Zaraz ci coś pokażę, nie?
Ulti?
Patrz uważnie.
Szybko?
No chwila.
Demacja! Szkoda, że ten Gangplank uciekł.
To jest Rumun.
Ja jestem z exhaustem jak coś. Wystarczy, że tylko wyjdzie trochę.
Ja już biję jak człowiek te minionki, a nie jak ciota.
Przyjemy wieżę?
Tak.
Gangplank. A jednak.
Ej, dobra, ja już sobie mogę kupić jakieś porządne buty.
O lol.
Ty ich tam harasz.
Gdzie ten Teemo?
Haraszuj ładnie.
Nie mam many.
Pasjans, cofaj, cofaj.
Spoczko.
Ej, no gdzie ten Teemo?
Jep!
Ej, zeslowuj go jakkolwiek!
Shit!
Zrzuciłem mu cel, ale... No nie!
Jaki był priorytet? Jaki był priorytet?
Dobra, ej, bo się pojawił z dupy. Jakbym miał pełne życie, to bym go zabił tak z kredensem.
Robię nam smoka.
No to czekaj, niech się reźnie ten, Shaggy. Nie, nie, nie zabijaj go, chłopie, bo Shaggy nie dostanie buffa.
Dobra, zanim ja zabiję, to on się odrodzi, no.
Już jestem. Góra pada. Zrobisz górę, Pager?
Ta, już lecę.
Co właściwie daje smok?
Większy
Dobra.
Zwiększony damage.
damage.
Okej, 6%.
7%, ale to jest levelowo do chyba 18. Taki jaki masz poziom, taki masz zwiększony damage, z tego co pamiętam.
Tak.
Więc na 18 18% więcej damage'u.
Przy hitach po stówie to jest 20 attack damage, załóżmy dupę.
Patrz, widzisz, mówiłem, Gangplank Merkurki ma. Obejdź ich, Pager, masz ulti?
Ta.
No to obejdź ich.
Nie, bez sensu, to niech się już poddadzą, jak ja mam. Ja nie chcę grać, jak oni się po prostu grają we dwóch, no.
Ale nie aż tak, nie aż tak, albo chyba, że tędy. No to dajesz.
Nie ma tureta.
Będę szedł naokoło.
No. Oni chyba nie wiedzą, co to znaczy ulti.
Oni chyba nie wiedzą, co to znaczy grać.
Cieszę się, że wlazłem tam.
Nie, padłby. Przecież mnie taret nic nie robi.
Pasjans. Pasjans! Pieprzaj!
Niech tu przyjdzie.
<laughs> Puścił mi ulti, żeby mnie zabić w środku bazy, kumasz to?
Kurde.
LOL. On jest mistrzem. Puścił mi ulti, żeby mnie zabić w środku bazy. Coś do mnie napisał.
Ej, wracam się po BF-a.
O, jest Teemo, piąty level. Skąd, kiedy, jak, gdzie?
Ja pierniczę, do mnie dzwoni jakieś 50 dzieci, kurwa. Nie wiem po jakiego chuja.
Co ja tak mało minionsów mam?
Nie, ja też mam mało.
Ej, dobra, ja biorę dół. Aha, w sumie robię
Ja se wezmę Reda. Aczkolwiek nie wiem, czy ogarnę, bo...
W ogóle noby ma...
Pomogę ci.
Sorki? Macie ten. Podejdzie. Poppy 051 220 Gangplank. Tylko to Poppy pada, bo my ją fokusujemy.
Ej, oni mają ten sam level, Temo z Poppy.
Fokusujemy kogoś?
Wiesz dlaczego? Bo Temo siedział w tych krzakach cały czas.
Stójcie, stójcie, stójcie! No właśnie, stójcie tam.
Mogliśmy go tam spokojnie zabić.
Tak.
Jak ona ucieka, szalona.
No jak załączyła stary to gówno, to do mnie pisze, zaraz kogoś zniszczę.
Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę.
Jak się wychodziło z tej głupiej konferencji? Jezu! Zjebali tego nowego Skype'a. No chuj mi, po chuj mi reklama.
Pager. O, sorry. <laughs>
Nice haras. O kurwa. <laughs> Przez ścianę do niego strzelałem.
Mam 8 asyst waszych killi. Cofaj, Maciek.
Ale KS.
<laughs>
Nie ciesz tak dupy. O patrz, będzie fokus na mnie.
Cofnijmy się. Milordzie.
Teraz dół, spokojnie.
No, cofnij się.
Maciek, nie spinaj dupy, miejmy fanu trochę więcej.
No a teraz padasz. LOLs! LOLs! LOLs, nie znam ich.
Czego? Cofaj. Z czego ty zabiłeś to coś?
Puściłem kulkę. Znaczy, zabiłem ją po prostu strzałem.
Bo Mareda, nie? To jeszcze dobił.
O, blind! Chłopie, z blindem to ja nie gram.
Ty lepiej się cofnij, nie bądź taki bohater. Widać God Mode On ci się włączył.
Oj tam, oj tam, pager, no miejmy <laughs> trochę zabawy. To tylko cytat. Friday. O, ze smoka leci kasa dla każdego?
Ta.
O, dobra, dankę. O, idą, idą na Shagiego! Jak ci wpuszczą blinda, to nie przeżyjesz. Plus ulti, wszystkie grzyby ci postawią stary na drodze.
No właśnie, ani razu w jednego grzyba nie wbiłem.
No bo Matt Zioło powinien grać ten.
Kurde, blinda dostałem właśnie, no.
No, blind jest wredny.
Ale przy...
Zachodzę.
Fiddle, chodź tutaj jakoś zrobić tu im dupę.
Czyli wiecie.
Fiddle in the middle.
Lecę.
Pere, pe, pe, pum. Gdzie oni są?
Góra, Fiddle.
Dobra, to sobie na nią multi zużyję.
Ło!
Yeah.
Kurde, no.
Ej, też masz Black Cleavera.
No.
Idę sobie też kupić tego. Ej, kupujesz Stark Fervora?
Nie.
Ja też nie. <laughs>
Lol.
Dead. <laughs> Ha, nie dead, dogoni cię. Raz, uwaga. Puf!
No, ale fidujecie.
Ej, ej, zniszczyłem tureta, on mnie bił do połowy życia. Zabiłem go, opuścił mi ulti. A, Patryk Sudminka. Znaczy, nie wiem, czy mam kupić. A ty kupiłeś Tarkwewora?
Nie.
To ja mogę kupić. Poświęcę się nawet.
Widziałeś, jak Lizarda w sekundę ubiłem.
Chłopie, killstilnąłeś mi buffa. Ło! Jakby łyknął cytrynówki, to by ci spieprzył. Ale brakowało mi chyba 2 sekund, stary, żeby zabić tego temu, ale już nie miałem many nawet. Miałem dojść, no. Łup.
Teraz drugi inhibitor, na spokojnie.
Ej, ja mam 3 kile tylko i 10 asyst.
Nie ma co się śpieszyć.
Ej, i stójmy tak. A nie, bo minionki. Wiecie, co jest najgłupsze w tej grze, że się nie da minionków zatrzymać, żeby nie biły.
Lo.
Nie!
Aj! <laughs> Ale egzekucja, nie dostali za mnie kasę, ale cioty.
Maciek, jesteś też dead. Ace'a nam zrobią! <laughs> Uwaga, Ace!
Spokojnie, nie płacz. Jak ich miniony zniszczyły.
Tak, GZ, jak my im weszliśmy na lasery, dlatego padliśmy. <laughs> Ej, te miniony ich zniszczą. <laughs>
Ej, nie róbmy teraz nic, po prostu miniony i jungla.
Dobra. Nie, tylko jungla. To ja idę na normalną junglę.
Ej, ale za chwilę patrz, patrz, przyszły dwa mega miniony, oni nie mają szans się przed nimi wybronić.
Ale kurde, takie piękne staty miałem, nie? 10.06, a teraz 10.1.6.
Ja sobie zamawiam tą junglę, proszę mi ich nie wybijać.
To ja sobie zamawiam jeszcze tą.
Nie, chyba nie. <laughs> Nie no, tamto to sobie weź, ale bufek mój. A nie, dobra, to on jest zielony, czyli na atak speed ja nie potrzebuję.
To ja ten.
A weź, Shaggy, no.
O, smoka ubijemy zaraz.
To ja ubiję solo.
No to ja się chcę cofnąć po Stark Fevora.
No to idź już powoli.
Ale bronią się tam dzielnie.
Ej, to jest ten sam buff?
To jest... Ta.
Trudno.
Ej, bronią się tam, powiem wam.
No a co mają robić? Nie mają wyboru.
<laughs>
Stary, nabijają se kasę tylko.
No, wyfidują się.
Zabiją nas! Ej, ja mogę się splashujemy się? Pager, masz ulti?
No.
Chwila, chwila, ja też chcę, nie, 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 nie.
Demacja!
Czemu wszystko mnie omija, no?
<laughs>
<laughs> Ej, grzybek!
No co wy zrobiliście? Patrzcie!
Rumun okej.
<laughs>
Rumun okej.
Dobra. Końcowy komentarz jest dla was.
No, myślę, że to była dosyć ciekawa partia, ale niestety pewne elementy takie jak wyfidowanie Sztejka wprowadziły do gry dosyć niepewne elementy, które wpłynęły znacznie na grę. Natomiast jeżeli chodzi o naszą wygraną, no cóż, mogę powiedzieć, trudno było. Naprawdę przeciwnik wymagający dużego grania, dużej ilości wygranych, No, jeszcze co bym mógł dodać? Naprawdę walka była na najwyższym poziomie. Myślę, że Szuszej by nie pożałował takiej partii. Moglibyśmy zostać nagrodzeni nagrodą Szuszeja. Nie wiem, myślę, że pan Bartosz jeszcze by coś dodał, jakiś komentarz, nie wiem.
Tak, ci przeciwnicy są bardzo prestiżowi gracze, oni naprawdę grali tyle w LoLa, że to jest właściwie niewyobrażalne dla normalnego człowieka, który dopiero zaczyna tą grę. No niestety widocznie dzisiaj nie wzięli aspiryny, bądź są niewyraźni, Rutinoscorbin na nich czeka. No nie udało im się, no nie potrafili zagrać tej partii, dlatego po prostu zrobiliśmy im z dupy jesień średniowiecza. I właściwie tyle, no nie ma co komentować.
I ja jeszcze chciałbym dodać jeszcze jedną bardzo ważną taką akcję, właściwie to nawet akcja, w ogóle całkowita gra Gangplank, po prostu niewiarygodne staty, po prostu niewiarygodny skill i ogranie. Proszę zobaczyć na jego gear, Merkury, mieczyk, Thornmail. No nie, Thornmaila jeszcze nie złożył, ale na pewno by był. Fenomenalny build, najlepszy. Widać od razu po statach, 2-6-2. Ja myślę, że nie trzeba tego komentować. Po prostu to jest czysta śmietanka graczów. Każdy zrozumie, że Gangplank niszczy system. Widać fenomenalna farma, 37 minionów. Pager 78, to jest po prostu nic. Różnica w kasie dwukrotna, to jest nic. Liczy się to, jak się czuje, że się gra, a Patryk czuł, że przegrywa, dlatego przegrał. Dziękuję.
<laughs> Dobra, na razie.